Sponsorem programu był właściciel portalu ogłoszeniowego w w w kropka nieruchomości online kropka p l.
Na program zaprosił sponsor, producent okien dachowych i rolet, firma Fakro.
Sponsorem programu była firma Sharp, producent telewizorów gamingowych Q L E D z technologią A I.
Odkurzacz Dyson V piętnaście Submarine ma potężną moc ssania i funkcję aktywnego mycia. Technologia Extraction Blade zapobiega nadmiernemu namoczeniu podłogi. Jedno urządzenie i cztery elektroszczotki. Poznaj całą ofertę urządzeń do sprzątania na mokro. Kup na dyson kropka p l.
Dokucza ci ból i świąd w pozycji siedzącej? Uwaga, to mogą być hemoroidy. Lek Proctoglyvenol działa już po dziesięciu minutach. Szybko łagodzi ból, swędzenie i pieczenie. Redukuje stan zapalny, poprawia napięcie naczyniowe i uwalnia od hemoroidów. Proctoglyvenol skutecznie i szybko uwalnia od hemoroidów. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. W aptece pytaj o lek w granatowym opakowaniu.
Ile ja bym dał, żeby być teraz w maku. Kuzyn coś wspominał, że są nowe McRoyale. Bacon barbecue? Czy ten cheesy jalapeno bacon? Hm, gdyby to było tak łatwe jak szachy.
Polacy są zdolni do rzeczy wybitnych. Wyszkolić najlepszą jednostkę specjalną na świecie? Tak jest. Zrobić bestsellerową grę komputerową? Wiadomo. A jak zabraliśmy się za oranżadę bez cukru, to wyszła nam wybitnie. Oranżada Helena zero cukru. Wybitna bez cukru.
Żadne kulinarne wyzwanie cię nie przerośnie, gdy masz pod ręką przyprawy Kamis. Aromaty i smaki z całego świata zainspirują cię, by tworzyć dania, które twoi bliscy pokochają. Kamis. Dokładnie taki smak.
Najwyższy poziom przyjemności. Kruche ciastko z aksamitnym karmelem, najeżone bakaliami i oblane czekoladą. Niezrównane w smaku. Jerzyki. Jedyne oryginalne.
Nowe orzeszki?
Felix Fusion.
Fiu, fiu.
Połączenie orzeszków ziemnych Felix i intensywnych przypraw daje zniewalający smak. Felix Fusion. Idealne połączenie orzeszków i intensywnego smaku.
W Vision Express jesteśmy dumni, że dzięki naszej trosce powstało tak wiele niezapomnianych historii. Niektórzy stali się bohaterami swoich dzieci już za pierwszym razem. No dobrze, może za drugim.
Wybierz opiekę nad wzrokiem z pakietem Vision Care Plus. Zobacz, ile zyskujesz. Okulary ze zniżką trzydzieści trzy procent, wymiana soczewek i okularów, badania wzroku bez limitu i wiele innych. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Ewa Ewart poleca. Filmy dokumentalne w T V N dwadzieścia cztery plus.
W mojej firmie mam wielu ekspertów. Eksperta od projektów na wczoraj. Eksperta od podatków i od zaopatrzenia. Teoretycznie wszystko załatwię sam, ale technologicznie...
Technologicznie masz od tego Orange. Światłowód dla firm z cybertarczą. Masz od tego Orange. Wsparcie I T. Masz od tego Orange. Wszystko to z internetem firmowym. A do tego smartfon Samsung. Bez opłat przez rok.
I nie wszystko muszę sam?
Teoretycznie możesz, ale technologicznie Orange tu jest.
Czas dla rodziny. Czas na chwilę wolnego. Kinder Pingui. Chłodna, chrupiąca, gorzka czekolada z pysznym mlecznym kremem. Bez konserwantów i sztucznych barwników. Kinder Pingui. Mamy sposób na słodycze.
Powiedz, ta, to...
Ta, to?
A całym zdaniem?
Gdzie są moje słuchawki? Tato!
Porządny człowiek. Nowy serial.
Tata znajdzie słuchawki, żeby mama znalazła czas na serial. Bo zawsze coś ciekawego leci światłowodem plusa.
Ketonal na zwykły ból głowy?
No jasne, to sprawdzony lek.
Można mu ufać?
No jasne, to ekspert od bólu.
Można brać go od razu, gdy boli?
No jasne, ma dopasowaną dawkę ketoprofenu.
Jasne, że Ketonal Active działa na zwykłe bóle głowy, pleców i menstruacyjne, bo ma zoptymalizowaną dawkę ketoprofenu i jest bez recepty.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Mój niezwykły lek na zwykły ból? Ketonal. No jasne.
Powraca jeszcze bardziej stylowa i oszczędna. Hybryda piątej generacji. Z bezstopniową automatyczną skrzynią biegów i mocą do stu trzydziestu koni mechanicznych. Od dwudziestu sześciu lat doskonalimy technologię hybrydową. Przedstawiamy najchętniej wybierane auto segmentu B. Nowa Toyota Yaris sto trzydzieści. Z korzyścią do czternastu tysięcy pięciuset złotych.
Sponsorem programu jest Apart, dystrybutor smartwatchy A M P M Harry Potter.
Sponsorem programu jest Alwernia Planet, organizator wystawy Harry Potter The Exhibition w Polsce.